Ej, ale...
Byłem majorem i widziałem.
Dobrze myślałem, że albo
Byłem majorem i widziałem głosy. Wiedziałem po tym, że to jesteś zasranym jesterem.
On widzi głosy.
Miałem nadzieję, że przeżyje. No, jako major tak.
Wiem, wiem.
Ale dobrze...
Jak już wiedziałem, że zasrany Ozek to Jester ile. Miałem nadzieję, że zostanie trzy osoby i on zostanie ze mną, bo bym wiedział, kto jest.
Ale dobrze mówiłem, że albo Garka.
Co się w ogóle stało z krokodylkiem?
No, ja również tak myślałem.
No, wołtowali.
Nie wiem, wywalili mnie po prostu osoby.
A my go wywaliliśmy, okej.
No, bo to było albo albo. Według mnie.
No, według mnie też.
Nawet o mnie nic nie mówiliście.
No, mówiliśmy.
Było mowa o tym, że chyba została zmiana.
Nie, nie grał. Mogę się nie grał.
Dobra,
On po zupełnie innej stronie. O,
Okej.
Ach, no koniec tego pięknego żywotu dla Diarfa.
Jebać was.
Yy, gdzie yy, stąpacie po ziemi w tej chwili?
Ja stępuję z Xiawem i jeszcze z kimś.
Filip, dolny elektryk.
Zamknięci
Dolny elektryk, Filip, kto?
No,
I krokodyl.
Filip, to
No.
A wy tam ile jest byliście już?
No, zostaliśmy zamknięci i nie wiem, czemu się kręciliśmy w kółko,
Z dziesięć, z dziesięć sekund
Ale cały czas, no dobra. No, Filip?
lub więcej.
piętnaście.
Tak.
No
Ja jestem nad elektrykiem tam właśnie. Tam gdzie są te drzwi zamknięte.
Ja jestem Darkshipiem.
Ty jesteś jak nad elektrykiem, co ty robisz tam?
No tam gdzie drzwi są zamknięte, no. Tam jestem, no.
Jak ty się tam dostałeś?
No przyszedłem po prostu.
Ale k- z której strony?
Ale do czego ty otwierasz drzwi?
No bo otwieram.
Yy, no to kill jest na security na kamerach, ten kill ma, no... Ja... No z sześć sekund może mieć, siedem może.
No to nie, to Wyczyść.
Bo ja go widziałem wychodząc z laboratorium, widziałem, że kamery zgasły, to teraz pobiegłem na kamerę zobaczyć, czy jest kill i był kill. No jakieś siedem sekund gdzieś to zajmuje, bo to Szymrak jest bardzo blisko killa na pewno.
To Szymrak jest podejrzany.
No to Szymek.
No.
Ale skip najpierw, ja będę
Ale no tak, no nie głosujemy na Szymraka najpierw, tylko po prostu wie, wiedzmy, że jest bardzo blisko killa.
Do ciebie, Asenka. No so. Drzwi zamykam.
W ogóle to jest jakiś Guardian, czy coś takiego, Angel, czy jakoś tak?
Blue Angel jest na Eszu.
Nie wiem.
X D D D D D.
Ciekawe. Dosłownie to jest robili.
Ja.
Ja nie wiem, jak kogoś zabić.
Ja myślałem, że ty, Szymrek, jesteś szeryfem, ale ja byłem arsonistą, więc byś mnie zabił.
Większy cooldown na arsonista.
Ej, ale Snitch ma ten.
Większy cooldown na arsonista.
Snitch ma za... No za te.
A kto był w ogóle impostorem?
Za dużo tasków.
Bo to był chyba...
O, ja.
Bo to był ten... ten.
Ja, ja, ja.
Warlock.
Ja Warlockiem byłem i kogoś zabiłem.
No. No bo ty, ty, mnie, ty mnie zaraziłeś i...
Dobra, no dobrze.
Chyba Szymraka zabiłeś.
Szymraka za- zabiłeś przy ofisie.
No.